Dzisiaj miałam takie śniadanie i taki moment, w którym zanim zjadłam śniadanie, to usiadłam sobie przy stole i trochę się tak zawiesiłam, bo pomyślałam sobie, że mam taką ogromną wdzięczność za to, że mam co jeść. I że nie jest to oczywista myśl dla nas. Wydaje nam się często w życiu, że różne rzeczy nam się należą, a ja mam taką wdzięczność za to, że mam co jeść, że kiedy zachodzę do mojego J-Fooda w tygodniu, to oni zawsze mi zrobią jakieś piękne śniadanie, że mam ludzi wokół mnie, którzy pytają: Ewa, jadłaś? A miałabyś ochotę na coś? Strasznie jestem wdzięczna tym ludziom za to, że szparagi są pięknie ułożone, że wszystko jest dopracowane. Lubię ładne jedzenie, lubię tworzyć ładne jedzenie, lubię jeść to, co jest smaczne, co jest ładne, co jest schludne, estetyczne. Lubię. Tak? I myślę, że to jest łatwo być za to wdzięcznym, ale zapominamy o tej prozaiczności życia, o tym, że po prostu mamy co jeść. I dzisiaj taką miałam refleksję z rana, że mam co jeść, że nie muszę się o to troszczyć, że naprawdę urodziłam się w takim miejscu, w takim momencie życia, że mam co jeść. Macie czasami takie refleksje w swoim życiu? Takie zwykłe? Że dziękuję Ci, Boże, za to, że mam co jeść. To też buduje tą całą cywilizację miłości i wdzięczności wokół nas. Takie zatrzymanie przy śniadaniu.